No, halo, hejka. Hejka, cześć, siemanko, to z tej strony Emi. Dobra, znam przykład Jimmy jego, zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę, dawaj, tak dawaj. Jedziemy, kurwa, jakiś języka wchodzimy. <gasps> Język będzie. Koszmarny język. Ta koszmarna misja jakaś. Uuu, weszliśmy, do jakiegoś języka. Uuu. Uuu. O, paszczy jęzora jesteśmy. O, patrzcie. Paszczy zębów. Chyba paszcza zębów. Paszczowe zęby. Ej, ty, ja pamiętam to. O! Ty jakieś zdjęcia robiłam chyba. Ej, czekaj, nie? To to? Tarararara, o, to jest to, kurwa. O, światło. Paszczy jęzora jesteśmy. Co mam tu robić? W tej paszczy jęzora. Pojęzoruję sobie, kurwa. O. O, moje zdjęcie. <laughs> Jak się to robiło zdjęcie? Halo? Tylko? No rób zdjęcie. Ja nie mogę zdjęcia robić? Rób ty, kurwa, moje. Jak się je moje zdjęcie robiło? Kurwa mać. Dobra, jest, to wrócę jeszcze do tego paszczora. Paszczora! Albo nie wrócę, no to w dupie. Paszczora! Tralala. A cię kucało tego paszczora? Wejdę do paszczora? Nie, trzeba kucać. Kucaj, kurwa, nie widzę z tego paszczora. O Jezu. Co? Co mam robić? Pomóc? A, nerdom pomóż, okej. Czyli kujonom inaczej. Co tu się odpierdala? Co to jakiś dom strachów? A no ta, dom strachów, kurwa. <laughs> W rozdziale czwartym, kurwa. Uuu, nie temu. Nie temu miałeś przypierdzielić. O kurwa, nie chciałam, spokój, dobra, baki, jakiś fati jebane. Nie widzicie, że kurwa <laughs> nie leję tego, tylko tego leję, dobra. Wchodzicie mi dupki jedne w paradę. Oho, zostawcie ciocie suba, kurwa, łapę w górę. <laughs> No sam dostaję, nie moja wina. Że on podchodzi mi pod nogi, kurwa, pod ręce mi tak. Chodzi idiota jakiś. Jeden baki, sraki, fati. Jakie mają imiona, kurwa. Fati, baki, jeszcze coś tam. Pomóż kujonom. Już? Dostałem za to pomoc kujonom?
Taking over!
No to zejdźcie stąd. Czekaj, to coś tu można zobaczyć? Halo, chcę zobaczyć, kurwa. Tu fajne obrazki są. Gdzie dostanę? Może wejdę gdzieś do góry. Czekaj, się skakało do góry. O, chcę wejść, coś tu zobaczę. Coś tu będzie? Dla mnie czekało? Halo. O, o! O kurwa, pokój zagadek? Ha! A jakiś pokój zagadek ty wylazłam. O! Jestem w pokoju zagadek! W grze, kurwa, oczywiście. Nie wiem, zara. Zara, tu nie wejdę sobie do pokoju zagadek. Może coś tam znajdę. A wy co? Sobie czekaj to. No alo, no. Ro cholerno, nie wkurzaj mnie. Idę się wspinam coś do góry. Co tam będę mieć ciekawego? <laughs> Co ja wlazłam? Skąd w ogóle? O kurwa. Co to jest? Ja się pytam. Tu, tu. O kurwa. Tu nagrobki mam kopać? Ojoj. Oj, ty! Rozpierdala mnie. O kurwa, ty spadaj. O cholerne gówno. Biegnij. Szybciej, cholero. O Jezu. Nie, teraz, teraz biegnij, teraz biegnij, szybko. Ganek, jakieś wiedźmy, babijaki. Baba Jaga. Po nagrobki, pozorane. O, le! No weź mnie, kurwie. Cofnij się, kurwa, jebane gówno mi zabije zaraz. Halo. No co? Nic. Pewnie se wyjdę. <laughs> Wejdę se wyjdę skądś. O Jezu, coś tu jeszcze mam? No to ja miałem tu przyjść chyba i tak. Dobra, już tam mieliśmy przyjść tu, kurwa. Znowu będę gadać. Co mi to chodzi? Mhm. Kamery posrane, jakieś inne gówno nic tu nie ma. Ojej. No już.
Oh, Granny's gonna be so angry.
<laughs> Idę tędy, co ja idę, he? I co? O, jeszcze jeden jakiś idzie.
I am going to destroy you now.
Wal się, palancie.
I don't understand.
Leż, palancie.
I'm gonna whip your ass.
No.
<laughs> Jeszcze jeden?
You really are.
No, biegnij ty do cholerny. <laughs> Już. Mam dość tych balonów. Dobra, już mam iść chyba. Tak, co tam? Pomogłam? Dobra, bla, bla. Pomogliśmy, znaczy? Dobra, Jimmy pomógł. Emi pomogła. Dobra, już. Bla, bla, bla. Dobra, już mam tego dość. Zobacz, jakieś strachy, srachy, na lachy. No gdzie mam iść? A da, szukać ich znowu? Fajnie, oho, przyciski jakieś naciskać. Mhm. Gdzie jesteś to? No, dom strachu, jak skurwysyn, dobra, fajnie. Escape room normalnie, kurwa. <laughs> Dom strachu. No gdzie jesteś tam? Skąd mam wiedzieć, gdzie wy jesteście? Mhm. Halo, my się pruły teraz. Już koniec misji, jeszcze nie koniec. Tu jesteście? Halo. Nie ma tu chyba nikogo. Fajnie. Szukanie, nie wiem. Bez sensu szukanie. No czekać, no co? Tu? Skąd mam wiedzieć, gdzie polazłyście? Gdzie polazliście, kurwa? Nie stąd przyszłam chyba. Tu polazli? Halo. Zostałem zaskoczony. Z radości. Nie, tu ich nie ma, fajnie. Tu? Może tu będą. <laughs> Nie, nie wytrzymię. Gdzie są one? Nie, tu was nie ma. Tu gdzieś. Halo. Kurwa, to otwieraj. Tu?
Halo, gdzie jesteście Baki i jakiś tam Patty? Patty, tak? Baki i Patty? Bakowe Patty. Nie ma tu was. Co? Kogo znalazłam? Aha, no i co teraz? A gdzie następny? Może tu też? Nie wiem. Dobra, Fatty znaleziony jakiś cholery. No i otwieraj to, kurwa. Ciuciu babka się bawimy, dobra. No chodź, Patty, sraty, idziesz? No łaź za mną, bo nie znajdziesz tamtego drugiego, chodź. Idziemy, idziemy, muszę coś zjeść, kurwa. Tak, wejdziemy tu i co z tego? Gdzie ten drugi? O, super. Tego drugiego nie mamy jeszcze. Ha, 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 ha. No zaraz, muszę... No chodź tu. Idziesz, sraki Fatty? Kup się to zobaczysz. No szukam, chwila, gdzie jesteś? Ciuciu babkę chyba się bawimy, super. Ciuciu babka jak cholera. Dawaj. No gdzie on się wydziera? Idziesz? Rusz się. Nie wiem. Gdzie go słyszę zaraz. Słyszę cię, słyszę cię. Faki, sraki.